No i biorę pomidorki i pory również. O, selera pani mi dała. <laughs> E, sześć, jeszcze cukinii. Ile cukinii? Mam wziąć cztery. Cztery cukinie, dobra. No i siedzą. Cztery cukinie, sześć pomidorków. Pora i seler tam się znalazł. No, dziękujemy. Warzywniaczek, kwiaciarnia warzywniaczek. No i żabka i kawka. Strzepcz, taka miejscowość Strzepcz. Wioska. Jedziemy do domu. Przyjechałem do domu. Zimno. Zimno tutaj jest. Pomidory widzieliście, kupiłem. No cóż. Trzeba będzie w tą zimną ziemię wsadzić, ale czy to będzie rosło? Halo, pogoda. Niech przyjdzie już pogoda, w sensie ciepła. Tak konkretnie, a nie tak, wiecie. Dwie godziny ciepło. O, cukinia przeżyła tutaj, widzę. Super, bo puszcza. Fajnie, bo kupiłem kolejne cztery. O, kot przyszedł. Co tam, kocie? Ym, no, dobra. Porobię jeszcze prace biurowe, te oferty poskładam, tam ofertę tą, co gdzie byłem, wiecie, widzieliście, tam wstawiłem jakieś pewnie zdjęcie dwa e, obiektu, który będę ogarniał ewentualnie, jak się dogadam z panią. Co tam, kocie? Spałaś? Co? Spałaś? Tak, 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 tak. No. Tak, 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 tak. Pójdziesz pod skalpel doktora w poniedziałek, no. Już badania zrobione, będziesz sterylizowana, nie będzie tu złażenia kociambrów dużych innych, no. Tak, kocie. Z kotami tu przychodzi tutaj ciągle, wiecie, koty przychodzą. Obsikują teren, śmierdzi moczem kocim. No, tak to jest w naturze, panie. I tyle. Dobra, idę do chaty, działam e, biurowo, że tak powiem. I widzimy się przy sadzeniu pomidorów. A, wezmę kocyk, bo z synem jechałem dzisiaj i zażyczył sobie kocyk. No dobra, przyszedł czas posadzić ostatnie jakby chyba tutaj e, warzywa. Biorę te pomidory i idę na grządki. No tutaj.
Tutaj mam za gęsto posadzone, nie wiem, tam coś jeszcze wsadzę. Może cukinię jedną. No i mam te do dyspozycji te grządki, te są najbardziej nasłonecznione, widać. A mało mam tych pomidorów teraz. A dobra, wsadzam. Tu mam chyba sześć pomidorów, więc tak... Nie, chyba tu włożę te sześć, co? Sześć tu. A tutaj cukinię. Pory, zobaczymy. A co tu się wydarzyło? Ewie trzeba to zrzucić, bo... Ee, no, dziura jakaś się zrobi i co? Z pyłem normalnie tym sosnowym. Pękła ta już listewka, widzicie? No i w najsłabszym miejscu. Niedobrze. Się oblałem. No widzicie, dlatego ja wolę prostotę. Bo zawsze jakiś problem się wygeneruje, jak coś tam jest polepszone, ulepszone, nie? W sensie takim, że będzie więcej się mogło zepsuć. <laughs> No i tutaj już właśnie pękła listewka i tak dalej i tak dalej. No, dlatego ja nic tu nie będę robił. Pomidory wyrosną, to wyrosną. Jak nie wyrosną, to i tak wyrosną. Tak mi się wydaje. Zresztą będziemy mieli porównanie, tak? Ewa po swojemu hoduje, a ja po swojemu, czyli minimum pracy, maksimum zysków. Czyli ilość pomidorów ma się zgadzać bez nakładów pracy większych. Tak, wiecie, dziesięć minut tygodniowo około. Tak planuję. <laughs> W ramach tutaj przejścia się i relaksu. No, widzicie już tu truskawy, kurcze, dają czadu. Dobra, wsadzam, bo szkoda gadać.
A nie, no, co za pogoda!
Idę po chacie.
No dobra, wsadzam jak <laughs> włożę te pomidory, bo spadliście mi z dachu. Tutaj z tej mojego statywu, widzicie. Statywu nie mam, bo się połamał już dawno. Ale jakoś sobie trzeba radzić. Budka dla kota trafi do garażu za jakiś czas. Te drzwi zablokuję, bo mnie strzeli. Zaraz coś wali to kurczę. Kiedy ta pogoda będzie jakaś normalna, to ja nie wiem. Co za kraina kuźwa dziwna. Dobra, nie ma co się denerwować, działam. Schowam was do kieszeni na razie. No dobra. Dwa, cztery, sześć pomidorków siedzi. Odstępy są aż zanadto za duże. Nie wiem, czy wpuścić tutaj między nimi cukinię, czy pora. Pora chyba powkładam, nie? Jeszcze zostanie mi tak rządka tutaj. Tu jest jedna cukinia tylko. Dobra. Nie, to chyba tak... A, taki miks zrobię. Zobaczymy, co to wyjdzie, nie? Cukinia późno chyba owocuje, później niż pomidory. Zobaczymy zresztą. No dobrze, więc tak. Pomidorki. No, cukinie, selerek tu zagościł, pora zagościła tak naprzemiennie, rzadko, bo to tak wiecie, tyle co my zjemy, to wystarczy. Tutaj taką serię zrobiłem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć por, tutaj cukinia, tu cukinia, jeszcze tu mi ten kawałek został i tu kawałek. Tam też cukinię włożyłem, jak widzicie. Pory tak dla odstraszenia, nie wiem, robactwa, bo chyba pora lubi pomidora, pomidor lubi pora, ale te owady nie lubią chyba pora, cebuli, czosnku, może, mam nadzieję, że pora też. Nie znam się, nie jestem ogrodnikiem, robimy to zupełnie e, hobbystycznie. Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie, no to trudno, nie wyjdzie, nie wyjdzie. Zobaczymy, co wyjdzie, nie? Także mamy taką e, zabawę sobie tutaj z tymi pomidorkami, porami, nie wiem co tu jeszcze. Coś jeszcze, ogórek by się przydał, nie? Taki zwykły gruntowy, jakieś sadzonki. No, tylko ogórek, a może do góry puszczę, zobaczę jak to będzie rosło w ogóle. Także miejsca by było jeszcze na coś ciekawego.